Dzisiaj w ramach Coolturalnego Piątku będziemy zwiedzali dzierżoniowskie schrony. Pierwszy schron znajduje się przy ulicy Świdnickiej. Będzie to nowo otwarty schron, pierwszy raz prezentowany tak publicznie. Następny schron znajduje się przy ulicy Daszyńskiego. Ten schron jest już otwarty od kilku lat. Muzeum regularnie organizuje tam różnego rodzaju wycieczki. Schron, schronem zarządza Związek Weteranów i Rezerwistów Wojska Polskiego imienia Pierwszego Korpusu Pancernego. Mamy nadzieję, że zwiedzający będą zadowoleni.
Ta woda nie wiadomo, czy tu jakieś filtry ma, czy
Waszą i za naszą jest, gdzieś widziałem, ale takich starych to nie...
Kiedyś jakiś piecyk chyba w tym miejscu.
Tak, tak, tam jest kratka wentylacyjna. Następna niestety już będzie musiała maski tlenowe ubrać. Szczury wszystkie zjedzone. To jak był głód w czasie wojny, to zjadali, to był przysmak. Takie publiczne otwarcie. To wszystko jest do roboty, jak to się mówi. Tu proszę uważać, bo tu kamień.
A pan tu jest klucznikiem?
Ja jestem z Muzeum Miejskiego. Obok i to w przyszłości będzie pod...